No hejka, z tej strony Fafnior i witam was w sto dziewięćdziesiątym czwartym rozdziale mangi Chainsaw Man, zatytułowany Wesoły Szkolny Festiwal. Także niby co, apokalipsa czai się za rogiem. Najgroźniejszy ze wszystkich przeciwników w całej serii zamierza zstąpić na ziemię, a tutaj co? Będziemy organizować jakiś szkolny festiwal? Wygląda na to, że chyba tak. I jako że minęły dwa tygodnie, to przypomnijmy sobie, co się w ogóle działo ostatnio. Denji i Yoru dość mocno się do siebie zbliżyli i po tym jak Denji dostał kolejnego questa, który brzmiał, że jeśli nasz wspaniały Denis pokona Death Devila, to dostanie od Yoru małe co nieco. I skończyli na jakimś wielkim, obrzydliwym materacu, prawdopodobnie na którymś z pięter tego budynku. Albo być może ta chińska restauracja była w jakimś hotelu. Na ścianie wisi zegar z bardzo podejrzaną godziną, bo według moich obliczeń jest to jakaś dziewiąta jedenaście. Czy autor Chainsawmana chce nam coś tutaj powiedzieć? Ja tylko zadaję pytanie. Widzimy również, że dopala się jeden z tych wielkich budynków, który do tej pory był ładnym elementem krajobrazu. Przez ramę okna, w której nawet nie ma szyby, wlatują promienie słoneczne, więc nastał kolejny piękny dzień, który przybliża nam koniec świata. Denji tak opiera się o łóżko i jest jak przez te wzwody, nie mogłem spać. Możemy również zwrócić uwagę na to, że Denji i Yoru spali w ubraniu, no chyba że na szybko się teraz przebrali, ale nie, raczej po prostu spali w ubraniu. Możemy być na sto procent pewni, że między nimi do niczego nie doszło i Denji prawie na pewno nie jest tym do końca usatysfakcjonowany, bo obserwujemy teraz bardzo dwuznaczną scenę, w której to Denji analizuje sobie ciało leżącej Yoru, która jeszcze sobie drzemie. I tak, jeśli myślicie sobie, że on patrzy na nią w dość podejrzany sposób, to macie rację, dokładnie o to chodziło tutaj autorowi. Na szczęście Denji nie robi tutaj sceny podobnej do Ewangeliona, w której to Shinji Ikari dokonywał rękoczynu w szpitalu. Tutaj tylko chciał ją przykryć. Nie no, naprawdę serio ktoś z was myślał, że on byłby w stanie naprawdę to zrobić? I podczas tej niemałej sceny rodzajowej, w której to Denji udowadnia nam, że tak naprawdę ma w sobie jeszcze resztki człowieczeństwa, nie byłby w stanie tego zrobić bez zgody, tak? To kątem oka widzi telewizor. I ciekawe jest też to, że nawet podczas takiej klęski żywiołowej wiadomości nadal nadają. I komunikat nadawczy w telewizorze brzmi następująco. Niesłychane zniszczenia w Tokio. Ponad dziewięćset osób nie żyje, a pozostałe trzy tysiące osiemset zaginęło. Więc skala zniszczeń sobie ciągle idzie w górę. Jestem też ciekawy, co dzieje się tam na przykład za granicą, czy inne kraje też zmagają się z takim samym poziomem destrukcji. I ta informacja również buduje na Denjim presję.
Teraz nie chodzi już tylko o jego zbliżenie z Yoru. On sam ponownie może uważać, że jest jedyną nadzieją na uratowanie świata czy coś w tym rodzaju, ale czy on właściwie chce mieć na sobie takie brzemię? Myślę, że to wszystko będzie zmierzało do tego, że Denji będzie chciał zrzucić z siebie tą całą pseudobohaterską odpowiedzialność, mimo że w tym momencie najbardziej zniewolony jest przez swój własny instynkt. I taki zrezygnowany wychodzi i mówi: ona jest najbardziej niebezpieczną laską do tej pory. Naprawdę Denji, czy Denji nieironicznie uważa teraz, że Yoru jest bardziej niebezpieczna i złowieszcza niż Makima? Myślę, że może tak uważać przez cały snowball tych wydarzeń i innych mrocznych eventów, które się na siebie nałożyły. Otwiera bodajże lodówkę i zwraca się do swojego wnętrza. Hej, Pochita, ta niebezpieczna panienka mnie lubi. Prawdopodobnie znowu zostanę wydymany. Denji nie jest aż tak głupi, on zdaje sobie sprawę, że hej, być może znowu stanie się to, co wcześniej, ale jemu już jest tak bardzo wszystko jedno, że nawet jeśli będzie miał ten chwilowy wyrzut dopaminy spowodowany zbliżeniem z nią, po tej całej makabrze, która się tutaj wydarzy, to on jest raczej gotowy zaakceptować taki rozwój wydarzeń. Tutaj zaraz Denji będzie odwdzięczał się, próbując przygotować posiłek, a jak wiemy, przygotowywanie posiłków przez Denjiego to nie jest jego mocna strona, no chyba że troszeczkę się wyrobił, kiedy to gotował dla Nayuty. I chce tutaj przygotować jej pierożki na parze, które chyba jeszcze zostały, być może mają nieskończoność tych pierożków na parze. Wyciąga patelnię, znalazł też jakiś tabun oleju, no ale to danie nie wydaje się jakieś bardzo skomplikowane, więc nawet on może sobie z tym poradzić. I skwierczenie tłuszczu chyba przebudziło Yoru i ta schodzi do Denjiego na dół i widzi, jak Denji objada się pierożkami, a obok leży tors właściciela tej restauracji, którego Yoru pozbyła się w poprzednim rozdziale. Ciekawe, czy na przykład Denji jest tutaj tak empatyczny, że spróbował nakarmić tego właściciela kawałkiem pierożka. Jak widzimy, w ogóle go to nie obrzydza. I pyta jej, czy chcesz troszkę pierożków na parze? Są pyszne. Tak więc mimo klimatu, który zmienia się dosłownie ze sceny na scenę, czasem jest bardzo poważnie i myślimy sobie, hej, Yoru jest obrzydliwą manipulatorką, która znowu skrzywdzi Denjiego, a z drugiej strony mamy sceny takie jak ta, gdzie dosłownie widzimy ich jako groteskową, słodką parkę. Ale odstawmy to na moment. Dajmy się im nacieszyć młodością. Przenosimy się teraz do jakiegoś całkiem ładnego parku, w którym to na ławeczce siedzi sobie Yoshida, Fumiko i Fami, z czego wszyscy są tutaj ubrani na galowo. Tak jakby zawsze nie byli ubrani na galowo. Fumiko ma też w rękach jakąś teczkę i Yoshida wygłasza: za miesiąc zstąpi diabeł śmierci. W międzyczasie chcielibyśmy, abyś pomogła nam z rzeczami na tej liście. Niektóre z żądań są absurdalne, więc jeśli chcesz któreś odrzucić, daj mi znać. Bezpieczeństwo publiczne ma obecnie zbyt mało pracowników. Jednocześnie jest dość zdesperowane, sama rozumiesz.
Tak więc wow, mamy oficjalne potwierdzenie, że apokalipsa nastąpi miesiąc od teraz. Ale nauczeni historią, tym, że kiedy Barem powiedział, że zostało pół roku, to w naszym czasie rzeczywistym minął jakiś cały rok, to możemy z tego oszacować i wydedukować, że wszystko powinno zacząć się jakoś za pół roku. Tak więc hej, jest szansa, że ankieta, w której braliście udział, a kto nie brał, to może następnym razem zacznijcie brać udział. Odnośnie tego, jak myśleliście, kiedy zakończy się Chainsaw Man i czy będzie to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No jest jakaś szansa, że to się przeciągnie do dwa tysiące dwudziestego szóstego, zobaczymy. Mamy również oficjalne potwierdzenie, że przez cały czas Fami współpracowała z rządem. Było to prawie oczywiste i zakładam, że absurdalne rzeczy na liście, którą podali Fami, to mogą być takie żądania jak na przykład Aging Devil, który żądał dziesięciu tysięcy ludzkich dzieci, więc prawdopodobnie są to rzeczy z listy do ogarniania kontraktów. W ogóle bardzo ciekawy jest kadr Fami, która ma na nim zauważalnie dłuższe kolczyki niż zwykle. I ciekawostka co do kolczyków Fami. Jak wiemy, Fire Devil jest jej Pokemonem. Na takiej samej zasadzie jak to było z Falling Devilem. I kiedy zwrócimy uwagę na symbol, czyli ten trójkąt, który ma na kolczykach, to możemy uświadomić sobie, że hej, to tak naprawdę jest alchemiczny symbol ognia, więc pff, Fujimoto naprawdę mega to przemyślał. I Fami mu na to odpowiada: nie mogę ci pomóc. I nie mogę z tego dziwnego, podejrzanego uśmieszku Fumiko. Co ona tak właściwie knuje? No chyba, że po prostu to jest jakaś niezręczna reakcja jej organizmu na takie niekomfortowe sytuacje. Ale wydaje mi się, że jest w tym coś więcej. Bo Yoshida też odzwierciedla jej ten grymas i pyta, dlaczego nie? Bo tego samego dnia nasza szkoła organizuje festiwal, na którym będziemy składać modły w intencji odrodzenia Tokio. A ja zostałam wybrana, aby być w komisji planującej. I fajne jest to, że odpowiada w bardzo podobny sposób jak Nayuta, bo na samym końcu arku z Falling Devil Fami, jak pamiętamy, próbowała namówić Nayutę, aby przystąpiła do jej planu pokonania Death Devila. I Nayuta niestety musiała bardzo asertywnie odmówić, mówiąc, że nie może tego zrobić, bo ma szkołę, więc ewidentnie wśród jeźdźców apokalipsy priorytety nie leżą tam, gdzie u takiego basic człowieka, tak? Jakby szkoła jest ważniejsza niż jakaś tam apokalipsa i Fumiko jest tym bardzo zbulwersowana, tak jakby wkurzała się nawet i za Yoshidę, bo on jak zwykle jest oazą spokoju. No dobra, prawie jak zwykle, bo jak Denji chciał się zmienić w Chainsawmana, no to już troszeczkę się irytował, więc też dostałby być może od kogoś po głowie, a być może od Kishibe, może Kishibe nadal stoi gdzieś na szczycie tej całej drabiny bezpieki i to on tak naprawdę wydaje mu jakieś nadrzędne rozkazy. No chyba, że po prostu jest gdzieś alkoholikiem w kącie jak do tej pory, albo być może dwa w jednym. I Fumiko odpowiada tutaj bardzo zbulwersowana: nie, a co z pomaganiem nam? Ludzka egzystencja wisi na włosku. Chyba sobie żartujesz. I Yoshida próbuje trochę uspokoić sytuację.
Mówi, że możemy zapewnić kogoś do pracy przy szkolnym festiwalu zamiast ciebie. Nie, jest okej, mówi Fami. Dlaczego? Drąży dalej Yoshida. Widzimy, że mina Fami się zmieniła. Nie jest jakaś groźna, jest tutaj bardziej smutna. Na co Głodzia odpowiada? Bo mam przyjaciół w komitecie i to wydaje się zabawne. Czym jeszcze bardziej irytuje Fumiko, która jest jak... E, przepraszam? Co to w ogóle za powód? Ogarnij się. Jeśli nie zrobimy czegoś z diabłem śmierci, twoi przyjaciele również zginą, wiesz? Zdem, dziewczyna jest tutaj wrodzoną furią Yoshidy, a raczej całej pozostałej przy życiu ludzkości. Gdy nagle Fami stanowczo wstaje i wygłasza swój chyba najbardziej szczery monolog jak do tej pory. No dobra, drugi najbardziej szczery monolog po tym, jak powiedziała, jakie jedzenie najbardziej lubi. Żyje, aby się delektować, rozkoszować się jedzeniem, ludźmi i doświadczeniami. Spotykałam się z Denjim, Asią i Yoru, bo ich zakłopotane twarze były zabawne. Ale bujanie się z wami nie jest tym, co nazywam zabawą. Najprawdopodobniej przyjaciele Fami to są ci z klubu łowców demonów, więc to jest ciekawe, że Fami utrzymuje jakieś interakcje społeczne w obecnym stanie. Ewentualnie jest to po prostu jednostronne, albo być może ona ma jakieś delulu i oni już dawno nie żyją. Ale jest tutaj coś sprzecznego, no bo czy celem Fami, tak jak powiedziała Fumiko, nie jest pokonanie Death Devila? Dlaczego ona nagle teraz od tego wszystkiego się odwraca? Coś mi tutaj mocno nie pasuje. Z jednej strony możemy do tego podejść na zasadzie, że ona jest takim bardzo intuicyjnym stworzeniem. Stwierdziła, że nie ma już z tego większego pożytku, to znaczy przestała się tutaj dobrze bawić i po prostu odpada, odpada od tej całej akcji i niech się dzieje co chce. Albo Fumiko i Yoshida przestali jej być potrzebni. I tak naprawdę wszystkie pionki są już na szachownicy, a Fumiko i Yoshida nie zdają sobie sprawy, że są jednym z nich. Ale to jest coś, o czym dopiero się przekonamy. To by było strasznie dziwne, gdyby Fami tak po prostu nagle stwierdziła sobie, wiecie co, mnie to już po prostu nie obchodzi. I nagle tą milutką pogawędkę przerywają dwie nowe postacie, oczywiście żeńskie. Jedna ma mulet, a druga jest z jakimś kokiem na głowie. Jest jak, o, tutaj jest! Wow, Fami jest z jakimiś łowcami demonów. Cóż za tajemnicza dziewczyna, odpowiada druga. Tak więc Fami jest zapewne postrzegana jako ta bardzo introwertyczna dziewczyna. I dodają, planujemy nasz szkolny festiwal na karaoke, więc sobie ją pożyczymy. Więc mamy tutaj kolejną informację o tym, że budynek szkoły nie nadaje się już do dyspozycji i muszą wynająć pokój w karaoke, aby w ogóle się spotkać z tymi uczniami. I jako że Fami jest dosłownie pusta w środku, jeśli chodzi o jedzenie, ta laska musi być bardzo silna, skoro jest w stanie podnieść ją jak po prostu jakąś sztangę. I odbiega krzycząc hejże ha, hejże ho. Hej, czekaj, krzyczy Fumiko. I teraz zastanówmy się nad tą całą dziwną, podejrzaną akcją. Skąd w ogóle nagle wziął się temat jakiejś szkoły? Wydaje mi się, że to, co powiedziała Fami odnośnie wznoszeniu modłów za Tokio, to też może być jedna wielka podpucha, co jeśli to jest jakiś wielki rytuał. Na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że jakiś potężny demon w konszachtach z Fami zażyczył sobie, że podczas składania Ofiary z uczniów, tak, studentów, będą wykonywać konkretną piosenkę i podczas tego, nie wiem, będzie działa się jakaś totalna makabra. Jeśli w ten sposób Fami miałaby otrzymać kolejnego jakiegoś bardzo potężnego pionka, to może właśnie dlatego jest to dla niej ważniejsze niż dotychczasowe pomaganie Yoshidzie i całemu rządowi. Może ona sama po prostu zdaje sobie sprawę, że już wszystkie najpotężniejsze asy ma po prostu w rękawie. Chociaż jej najpotężniejszy as ma jeszcze A na końcu imienia. I Fumiko tak patrzy zaskoczona na Yoshidę i jest jak, nie powinnam, nie powinniśmy jej zatrzymać? Ale on sam jest tutaj bardzo przygnębiony, bo w jaki sposób można sprawić największą przykrość prawdziwemu mężczyźnie? Oczywiście trzeba ugodzić w jego poczucie humoru. Yoshida bardziej niż tym, że Fami ma po prostu inne plany na tą apokalipsę niż oni, puścił głowę w dół i jest jak, nie jestem zabawny. Hmm? Fumiko znowu zaczyna matkować i krzyczy: och, na miłość Yoshidy! Chciała zapewne powiedzieć na miłość boską, czy tam litość boską, coś w tym stylu. Ale jako że ona tak bardzo go ubóstwia, no to wykrzyczała po prostu jego imię. Totalnie rozwala mi to głowę, jak bardzo Fumiko jest zaangażowana w tą całą sytuację. Ewidentnie należy jej się jakaś podwyżka. I znowu mamy zmianę sceny. Widzimy jeden ze zniszczonych budynków, zakładam, że to jest ten, który się jeszcze troszeczkę dopalał na początku tego rozdziału, a teraz Yoru wystawia w jego kierunku palec wskazujący. My już wszyscy wiemy, co się zaraz wydarzy, a raczej jakie słowo zostanie wypowiedziane. Mówi bang, więc potraktowała go po prostu jako tarczę do strzelania. Jest to ogromna strzelnica złożona ze zniszczonych budynków mieszkalnych. O cholera, to było kozackie, mówi Denji. I ta zaczyna się śmiać. Ha, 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 ha. I Denji I Denji pokazuje na inny budynek i mówi teraz tamten. Robi się, mówi Yoru. Ale w momencie, kiedy już chce pociągnąć za spust, nad jej ciałem kontrolę przejmuje Asia, której nie było już od ho, ho, ho. A przynajmniej jeśli chodzi o taką większą rolę niż po prostu spuszczenie głowy i bycie przybitą. I mówi mu Denji, tak? Wyciąga palec w jego kierunku. I ten kadr wygląda bardzo symbolicznie pod tym kątem, że tak jakby budynek wyznacza środek kadru, a Asia wyciągająca palec w kierunku Denjiego jest dosłownie na jego granicy, co może iść w parze z jej obecnym stanem psychicznym. I słowa Denjiego na samym końcu, które teraz wypowie, czyli widzisz Pochita? Co ja wcześniej mówiłem? Które nawiązują do tego, że hej, Yoru jest bardzo, bardzo niebezpieczna. Brzmią tutaj mega niewinnie, ale spróbujmy rozłożyć to sobie na części pierwsze, biorąc pod uwagę kontekst obecnej sytuacji. To nie jest tylko i wyłącznie kolejne bejtowanie Na scenę z o, Yoru wyciąga palec w czyimś kierunku, czy ta osoba w kolejnym rozdziale zginie? Nie, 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 nie. Jak wiemy, Denji nie do końca rozróżnia Yoru i Asię. Tak naprawdę w ostatnim czasie miał większy kontakt z Yoru. I w tym momencie Denji jeszcze chyba się nie połapał, że nie ma już z nią do czynienia. Tak jakby Asia została totalnie pominięta i zapomniana w tej całej historii, a Denji widziałby w niej tylko demona, dosłownie tak jak Makima robiła to z nim samym, bo jak wiemy, jeźdźcy apokalipsy, a raczej kontrola, miała bardzo dobry węch i za każdym razem patrzyła na Denjiego jedynie przez pryzmat jego serca, czyli bycia Chainsaw Manem. Zupełnie nie widziała Denjiego jako prawdziwego człowieka, on był jedynie naczyniem. Podobnie jak Denji, który patrzy teraz na Asię i widzi te wszystkie jej walory cielesne, wie, że jest War Devilem, tak? Ale Asia jako osoba zaczęła się w tym wszystkim zatracać, więc gdyby Yoru chciała zatopić świadomość Asi tak dogłębnie i ją być może nawet zniszczyć, to czy Denjiemu zrobiłoby to tak naprawdę jakąś dużą różnicę? Kiedy on sam do tej pory nawet nie do końca był przekonany, która z jej osobowości go lubi, no bo były dla niego jednością. Więc to jest bardzo ciekawe, że Denji robi to teraz totalnie nieintencjonalnie, bo oczywiście Makima miała złą, negatywną intencję, chociaż Makima z własnej perspektywy też myślała, że robi dobrze. Po prostu byłoby to troszeczkę piekłem dla wszystkich postronnych, ale ten ostateczny cel miał dla niej jakiś sens, więc szykuje nam się tutaj punkt kulminacyjny między Denjim a Asią, bo być może w końcu będą mieli jakąś poważną rozmowę między sobą i wyjaśnią sobie te wszystkie romantyczne i dwuznaczne sytuacje, jakie między nimi zaszły. Mam nadzieję, że ktoś nie wpadnie i nie przerwie znowu poważnej rozmowy w przyszłym rozdziale, bo za tydzień nie ma przerwy i tym razem się nie pomyliłem jak w tamtym tygodniu, ale no tak to już czasem bywa. Z całego serca dziękuję moim wspierającym, takim jak Kajzerka, P K, Merciless, Hydrey i Star. Pamiętajcie również o zostawieniu subskrypcji na tym kanale i łapeczki w górę, jeśli się podobało, będzie mi bardzo miło. Napiszcie mi również w komentarzu, czy chcielibyście, aby Fumiko była waszą starszą siostrą, bo dawała mi trochę taki vibe w tym rozdziale. Tak więc dziękuję wam, do następnego. Pozostańcie szaleni, moi drodzy.